Nazywam się Józef Iskrzycki, pochodzę z Pstrągowej. Tu się urodziłem, tu spędziłem dzieciństwo, młodość, tu założyłem rodzinę.
W tym kościele zawarłem związek małżeński w październiku 1973 roku, jeszcze w starym wnętrzu, ale już w nowych murach. Mieszkałem w pobliżu tego kościoła, dlatego jest on dla mnie bardzo bliski i ubolewam nad tym, że już go nie ma. Na początek trochę historii o parafii i kościele. Pierwszy zapis w kronikach parafialnych kościoła informuje, że była to kamienna okrągła kaplica pochodząca z 1344 roku. Pstrągowa była parafią filialną należącą do Czudca. Dopiero od 1628 roku stała się samodzielną parafią.
W roku 1802 parafia Pstrągowa dostała w formie darowizny drewniany kościół z Góry Ropczyckiej. Warunek był jeden, aby został on przewieziony w ciągu jednego dnia. I tak też się stało. Jak opowiadali starzy mieszkańcy Pstrągowej, kto tylko posiadał jakiś środek transportu, konie, krowy, woły, wyruszył w drogę. Dzięki temu udało się dotrzymać obietnicy. Był to kościół drewniany o konstrukcji zrębowej, kryty gontem, jednonawowy. Był on połączony lewą częścią nawy z istniejącą kaplicą kamienną. W 1928 roku rozebrano kaplicę grożącą zawaleniem i dostawiono dwie boczne nawy o długości 12,5 metra i szerokości 4,5 metra. Zmieniono wówczas również strop z płaskiego na półokrągły o wysokości około 3 metrów, co poprawiło akustykę i wygląd świątyni. Jak widzimy na fotografiach, był to już kościół trójnawowy, w którym ołtarz główny jest zwrócony na wschód. Tak były budowane dawniej świątynie. Kościół ten miał piękny wystrój i malowidła na ścianach, prezbiterium i stropie. Został rozebrany częściowo w 1973 roku, bo od 20 września tego roku rozpoczęły się prace przy kopaniu fundamentów pod nową świątynię.
W czasie tych prac natrafiono na wiele niespodzianek, między innymi na fundamenty starej kaplicy. Po tym zabytkowym kościele, który na tym miejscu stał od 171 lat, nie pozostało dosłownie nic. A szkoda, bo był to piękny obiekt. Za rok obchodzilibyśmy 220. rocznicę budowy.
Po wielu latach zrodziła się w mojej głowie myśl, aby spróbować odtworzyć w odpowiedniej skali makietę tego kościoła. Wówczas to rozpocząłem poszukiwania dokumentów i starych zdjęć, materiałów do wykonania makiety, jak również musiałem stworzyć dokumentację, która by mi pozwoliła wiernie oddać kształt, wygląd i każdy szczegół tego obiektu. Posłużyły mi do tego stare fotografie pozyskane od wielu znajomych, przyjaciół i moich rodzinnych archiwów.
Ponieważ jestem pasjonatem fotografii, dużo podróżowałem w poszukiwaniu drewnianej architektury sakralnej, by móc z bliska zobaczyć szczegóły tych budowli i technikę ich wykonania. Było to bardzo pomocne przy moich pracach. Wówczas jeszcze nie myślałem, jak wielkie to wyzwanie, z jakim muszę się uporać problemem. Największą trudnością było zdobycie odpowiedniej blachy na pokrycie wcale niemałego dachu.
Makietę tego kościoła wykonałem według odtworzonych wymiarów rzeczywistych w skali 1 do 150, co dało możliwość pokazania szczegółów i oddania piękna tego obiektu. Blachę mosiężną, którą udało mi się pozyskać, podarował pan Sławomir Gierlak, wywodzący się z Nowej Wsi. Nie będę tutaj opowiadał szczegółowo o pracach nad tym dziełem. Powiem tylko tyle. Był to dla mnie ogromne wyzwanie, ale po blisko 2 latach, po wielu kłopotach udało się zakończyć tę budowę.
Właściwie makieta ta była gotowa jeszcze w listopadzie 2020 roku, ale ze względu na drugą falę pandemii nie można było jej wystawić. Jednak po namowie syna zdecydowałem w tym czasie popracować nad częściowym odtworzeniem wnętrza, które będziecie Państwo mogli zobaczyć.
Zobaczyli Państwo, jak wyglądał kościół na zewnątrz. A teraz w sposób wirtualny przeniesiemy się do wnętrza świątyni. Wchodząc głównym wejściem, na pierwszym planie posadzka, w głębi z lewej strony ambona, figura świętego Franciszka, z prawej chrzcielnica i figura świętego Antoniego. W prezbiterium ołtarz główny z obrazem świętej rodziny, balaski oraz sklepienie prezbiterium. Na belce zwieńczającej sklepienie figura Matki Bożej Niepokalanej. Na uwagę zasługuje piękny żyrandol kryształowy wykonany według starej fotografii wnętrza kościoła.
Wnętrze można również zobaczyć przez otwierane okno nad głównym wejściem. Odpowiedni klimat, nastrój nadaje oświetlenie wnętrza kościoła. Dziś jeszcze nie wiem, gdzie ostatecznie umieszczę tę makietę, ale zapewne zorganizuję wystawę w Pstrągowej, mojej rodzinnej miejscowości, oraz w Czudcu, gdzie obecnie mieszkam, wówczas, gdy tylko nadejdzie odpowiednia chwila.
Życzę przyjemnych wrażeń i doznań i zapraszam do oglądania. Józef Iskrzycki, wykonawca. Dziękuję.